Jeżeli chodzi o kampy, skupiliście się na trzech imprezach, gdzie zaczynamy wielkim otwarciem z wielkim przytupem w Sopocie, potem jesteśmy w Warszawie i wielkie zakończenie, wielki finisz, który jest w nowej arenie Kraków. Skąd taka decyzja, że właśnie trzy kampy?
W tym roku z racji tego, że Marcin ma ostatni sezon w Waszyngtonie, tak, kończy mu się kontrakt, musimy to wszystko skumulować, dlatego też zaczęliśmy kampy w tym roku już w czerwcu i kończymy je w czerwcu, tak, 29 w Kraków Arenie wielki finał tegorocznego Marcin Gortat Camp. Co jest bardzo ważne, w tym roku ponownie jak w poprzednich latach zaczynamy kampem dla dzieci żołnierzy w jednostce specjalnej pod Warszawą. Będzie to kamp specjalnie zorganizowany dla dzieci polskich żołnierzy. W zeszłym roku była to Bielsko-Biała. W tym roku kolejna miejscowość, kolejna jednostka. Następnie z wielkim przytupem startujemy już 20 czerwca startujemy w Sopocie. Następnie 24 widzimy się w Warszawie i kończymy wielkim kampem. 28 kamp i Junior Camp w Krakowie, w Kraków Arenie. Następnie w sobotę, w niedzielę 29 wielki finał, w którym ponownie zmierzy się drużyna Wojska Polskiego z oddziałami Gromowców, Formozy i oddziałami specjalnymi Wojska Polskiego kontra drużyna Marcina Gortata. Mamy wspaniałe nazwiska. Warto tutaj wspomnieć chociażby o Łukaszu Fabiańskim. W tym roku już mogę zdradzić, że Łukasz Fabiański, wielka gwiazda, dołączy do drużyny Marcina Gortata. Jest wielkim fanem koszykówki. W tym roku miał szansę spotkać się z Jasonem Kiddem, więc myślę, że już nauczył się i jest gotowy na starcie z polskimi żołnierzami.
Kto będzie największą gwiazdą, z kim dzieciaki będą mogły współpracować w trakcie Marcin Gortat Camp 2014?
W tym roku wraca do Polski Marty Conlon, który już w poprzednich edycjach Marcin Gortat Camp brał udział, miał roczną przerwę, musiał załatwić swoje sprawy w Nowym Jorku, natomiast teraz przedstawiciel NBA Cares, właśnie Marty powraca do nas, jest on byłym zawodnikiem NBA oraz Neil Meyer, były trener Cleveland Cavaliers, który miał szansę współpracować z LeBronem podczas jego drugorocznego kontraktu dla Cleveland.
Paweł, co się zmieniło w formule kampów? Jakie macie niespodzianki w tej chwili dla uczestników i dla kibiców, którzy przyjdą w Sopocie, w Warszawie i w Krakowie?
Wszystkiego jeszcze nie możemy zdradzić, jednak odsłonię trochę rąbka tajemnicy. Mianowicie w tym roku mamy wielką atrakcję dla wszystkich uczestników kampów, dla mediów, dla wszystkich osób, które przyjdą na halę oglądać poszczególne kampy. Mianowicie dołączył do grona sztabu szkoleniowego podczas Marcin Gortat Campów, dołączyła legenda polskiej koszykówki Andrzej Pluta, najlepszy strzelec w historii polskiej ekstraklasy. Myślę, że jego nazwiska nie trzeba przedstawiać. Oraz wielka gwiazda Tauron Basket Ligi, obecnie najlepszy Polak występujący w najwyższym szczeblu rozgrywek koszykarskich w Polsce, Adam Waczyński, gwiazda Trefla Sopot. Myślę, że te nazwiska przyciągną tłumy i musicie być na kampach, koniecznie.
Tak, jeszcze wracając do tej imprezy, która jest w Krakowie, jak byś zaprosił widzów, ponieważ to jest nowa hala, nowe otwarcie, 18 tysięcy kibiców może wejść do tej hali. Jak byś zaprosił właśnie krakowian na tą imprezę?
Przede wszystkim Kraków musi pamiętać, że Jest wiele sportów drużynowych, które warto rozwijać. Dlatego koszykówka jest jednym z tych sportów i chcielibyśmy też, żeby do Krakowa koszykówka na najwyższym poziomie powróciła. Marcin Gortat Camp jest wielką imprezą. To, co mogliście zobaczyć i mogli zobaczyć fani w zeszłym roku w Ergo Arenie, przerosło najśmielsze oczekiwania wszystkich widzów. Były bardzo pozytywne komentarze. Tym razem jest zmieniony dosłownie całkowicie skład przerotowany Marcina Gortata. Wielkie gwiazdy sportu, muzyki. Naprawdę warto zobaczyć Marcina w akcji oraz wielkie gwiazdy polskiej sceny.
I teraz zagadka na koniec. Marcin Gortat w sezonie 2014-2015 przez kolejne 5 lat zagra gdzie?
W bardzo dobrym klubie, w klubie, który będzie aspirował o mistrzostwo, klubie, który będzie się biło o najwyższe cele w playoffach, tam gdzie Marcin będzie się dobrze czuł i odnajdzie się w taktyce zespołu.